Na działce przy ulicy Słonecznej w Sędziszowie Małopolskim pomiędzy firmami Gumat i Santex ma powstać kompleks basenów. Tego chce lokalny samorząd i zamierza sięgnąć po środki na ten cel z programu Polski Ład. Chcielibyśmy się przygotować już dokumentacyjnie do budowy tego typu obiektu w Sędziszowie Małopolskim. Na najbliższej sesji Rady Miejskiej przedłożę projekt uchwały związany z opracowaniem programu funkcjonalno-użytkowego i koncepcji budowy kompleksu basenów odkrytych i krytych wraz z wodnym placem zabaw, powiedział czternastego czerwca podczas briefingu prasowego w Czarnej Sędziszowskiej burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć.
Między nową działką Santexu, tam, która jest ogrodzona przy ulicy Słonecznej, a firmą Gumat. Z tego względu, że ten teren, który mieliśmy pierwotnie planowany, czyli między placem zabaw a boiskami Orlik, jest blisko osiedla. Tutaj mieliśmy uwagi mieszkańców, że kolejna inwestycja tego typu, szczególnie jeżeli chodziłoby o odkryte baseny, no niezbyt była pozytywnie przyjmowana przez mieszkańców najbliższych bloków. To jest jedna sprawa, a z chwilą powstania społecznych inicjatyw mieszkaniowych i wejścia naszej gminy w, w tą spółkę budowania budynków wielorodzinnych, budynków czynszowych, wydaje mi się, że ten teren jest bardziej adaptowalny pod tego typu zabudowę niż ten, o którym mówiłem przed chwileczką. A tam basen spokoju, też bliziutko przy ulicy Słonecznej, będzie mógł w tym całym swoim kompleksie być zrealizowany w przyszłości. Tym bardziej, że mamy tam te linie gazowe pięćset i siedemset, więc ten teren, którym inaczej nie można zabudować, tylko rekreacyjnie, można swobodnie przez projektanta wykorzystać do tego chociażby, żeby większą plażę przy tym basenie zaprojektować.
Burmistrz zaznaczył też, że inwestycja na pewno będzie realizowana w etapach, w zależności od pozyskanych środków zewnętrznych. To niezwykle ważne przy realizacji tak dużej inwestycji. Basen miałby powstać przy ulicy Słonecznej.
Chcielibyśmy być przygotowani na to dokumentacyjnie, żeby móc korzystać ze środków pomocowych. W Polskim Ładzie była też mowa, pan prezes Kaczyński, premier Morawiecki przedstawiali, że jest taka koncepcja, aby w tych miejscach, w tych gminach, gdzie jeszcze basenów nie ma, móc korzystać z tych środków finansowych, by te baseny powstały. Chcemy z tego skorzystać. Chcemy być przygotowanym dokumentacyjnie i myślę, że dwudziestego piątego czerwca na sesji Rady Miejskiej zdecydowaną większością głosów ten projekt uchwały, czy ta propozycja moja zostanie przegłosowana i zrobimy pierwszy krok, który będzie, będzie związany również z tym, że takie baseny w przyszłości za powiedzmy najbliższe kilka lat uda się wybudować.
Do tej pory mieszkańcy gminy, którzy chcieli skorzystać z basenów, musieli wyjeżdżać do sąsiednich miast. Budowa takiego obiektu w Sędziszowie Małopolskim byłaby dla lokalnych miłośników pływania i rekreacji wodnej spełnieniem największych marzeń.